Chłopaki, musicie tu przyjść i to zobaczyć. Dziś sprzątałem strych u dziadka i odkryłem naprawdę stary kartridż Super Mario. Ma przerażającą etykietę z napisem „Nie graj po północy”. Nawet nie wiem, jaka to wersja Mario.
Pokaż mi ten kartridż, jest bardzo zużyty. Porysowane krawędzie, wyblakłe rysunki, dziwna odręczna notatka. Zdecydowanie wygląda podejrzanie. Może to jakiś fanowski hack?
To nie byłby pierwszy raz, kiedy znaleźliśmy dziwne rzeczy na twoim strychu, Kuba. Pamiętasz tę zepsutą konsolę arcade w zeszłym roku? Ciągle się zacinała, dopóki jej nie wyrzuciliśmy. Tak czy inaczej, nie graj po północy brzmi jak żałosna miejska legenda. Przetestujmy to.
Mam przeczucie, że to coś więcej niż tylko przypadkowa notatka. Może to być jakiś bootleg lub zmodyfikowana wersja. Czy naprawdę robimy to teraz? Mamy jeszcze pół godziny do północy.
Tak. Jest 11:25 wieczorem. Jeśli zaczniemy od razu, zobaczymy, czy coś się zmieni, gdy zegar wskaże 12. Jeśli to zwykła gra Mario z kiepską grafiką, to się dowiemy. Ale to ostrzeżenie trochę mnie przeraża.
Uwielbiam oldschoolowe gry. Zróbmy to. Nawet jeśli jest przeklęta lub coś, to będzie dobra historia. Podaj mi ten zakurzony kabel od konsoli.
Dobrze, podłączam konsolę, daj mi sekundę. Telewizor jest tak stary, że ma te pokrętła, ale się włącza. Obraz jest bardzo ziarnisty, ale myślę, że widzę ekran tytułowy Mario.
Czekaj, to dziwne. Gdzie są wszystkie kolory? To tylko czerń, biel i odcienie szarości. W tekście jest napisane Super Mario, ale nie widzę roku ani żadnych innych szczegółów.
Daj mi dmuchać na kartridż, na wszelki wypadek, stary trik z lat 90. Podłączenie go z powrotem. Jest trochę glitchowych pikań. I jest Mario, tylko że on nie wykonuje zwykłej animacji bezczynności.
Wygląda, jakby po prostu stał, zwrócony twarzą do ekranu. Normalnie można by go zobaczyć lekko podskakującego lub biegnącego przez ekran tytułowy. Muzyka brzmi zwolniona, jakby się ciągnęła.
Czy to motyw przewodni Mario? Gra w jakiejś tonacji molowej. To trochę niepokojące. Naciskamy start. Możemy sprawdzić, czy sama gra jest grywalna.
Widzisz to? Sprite Mario jest prawie bez wyrazu, a świat nie ma jasnych kolorów ani wrogów. To tylko puste platformy.
Pozwól mi spróbować go ruszyć. Okej, potrafi chodzić i skakać, ale wydaje się powolny. Poza tym nie ma ani jednego gumby, żadnych rur, żadnych monet. To bardziej jak porzucona wersja oryginalnego układu poziomów.
To takie dziwne. Może dane są uszkodzone. Zobaczmy, czy uda ci się dotrzeć do końca etapu. Wtedy zdecydujemy, czy kontynuować. Jest 11:35 wieczorem, nawiasem mówiąc.
Uważaj na grzyby, Kuba. Właściwie nieważne. Nie ma żadnych bloków pytań. Ta gra jest taka pusta. Spójrz na to.
W zasadzie po prostu truchtasz w prawo.
Widzę czarną pustkę po prawej stronie. Nie ma masztu ani zamku. Mario po prostu schodzi z krawędzi ekranu. Chyba to koniec.
To takie antyklimatyczne. Teraz ekran jest całkowicie czarny. Czy się zamroził?
Nie zostawaj po północy. Gra po prostu to napisała na ekranie? To ta sama fraza z notatki, ale lekko zmieniona. Straszne.
Może to hak. Zobaczmy, czy możemy zrobić coś jeszcze. Spróbuj nacisnąć przycisk, Kuba.
Naciskam A, B. Nic, konsola wydaje słaby dźwięk brzęczenia, ale to wszystko.
Sprawdź jeszcze raz godzinę. Zaczynam się niepokoić. Jest 23:40. Chcę sprawdzić, czy plotka o efekcie północy jest prawdziwa.
Spróbujmy zresetować. Naciśnięcie przycisku resetowania. Ekran jest nadal czarny, z wyjątkiem tego, że teraz nałożony jest sprite Mario, większy niż wcześniej.
On patrzy prosto na nas. Jego oczy są dziwnie pikselowate, a muzyka zniknęła. Jest tylko statyczność.
Może przycisk zasilania to wyłączy.
Nie wyłącza się. Konsola jest zdecydowanie wyłączona, ale ekran nadal pokazuje twarz Maria, jakby był zablokowany na telewizorze. Czy to w ogóle możliwe?
Odłączmy to całkowicie. To zabije wszelkie kanały z konsoli.
Wyciągam wtyczkę z gniazdka, a telewizor nadal wyświetla tę twarz. To niemożliwe. Nie rozumiem tego.
Cóż, nie jestem tym zachwycony. Czy powinniśmy po prostu poczekać do północy, żeby zobaczyć, co się stanie? Czy może odejść?
Mam ochotę wyjść, ale nie chcę też ryzykować, że coś dziwniejszego wydarzy się, gdy nie będziemy tego oglądać. Zostańmy i zobaczmy. Jest 11:45. Jeszcze 15 minut.
Jeśli to jakiś misterny żart, powinniśmy uważnie obserwować. Może złapiemy błąd, który wszystko wyjaśni. Zostawię nagrywanie w telefonie.
Dobry pomysł. Pozwól mi napisać na czacie grupowym, żeby śledzić czas. 23:46. Gra jest odłączona, ale obraz pozostaje. Wysłano.
Słyszysz to słabe buczenie? To tak, jakby telewizor starał się utrzymać obraz, którego nie powinien.
Może możemy przykryć ekran kocem do północy? Ta twarz mnie przeraża.
Czekaj, obraz się zmienił. Tło jest statyczne, a usta Mario właśnie się otworzyły. Widzę biały tekst. Aitsame. Pisany po jednej literze na raz.
To takie niepokojące. Zazwyczaj to wesołe powiedzonko, ale to wydaje się groźne.
Nie podoba mi się to. Odsuńmy się. To sprawia, że dostaję gęsiej skórki.
Żarówka po prostu migotała w synchronizacji z telewizorem. To wykracza poza normę. Czuję się, jakbyśmy tkwili w kliszy horroru.
10 minut do północy. Jest teraz 11:50. Zobaczmy, czy coś drastycznego wydarzy się o 12:00.
Możemy tego żałować, ale okej. Będę trzymać latarkę w telefonie w gotowości na wypadek, gdyby zgasło światło.
11:55. Wszystko jest takie samo. Poza tym, że buczenie jest głośniejsze. Poza tym, czy to tylko ja, czy oczy Mario wyglądają bardziej na czerwone?
Wyglądają na czerwone, jak jaskrawo czerwone piksele. Przysięgam, że jego twarz jest teraz bliżej ekranu.
To niemożliwe. Sprite Mario nie zrobiłby tego sam, zwłaszcza na wyłączonej konsoli. Ale spójrz, jest zdecydowanie większy niż był.
Trzymajmy się razem. Sprawdzam czas. 11:58. Jeszcze 2 minuty.
Stanę przy drzwiach. Tam czuję się bezpieczniej. Będę czuwał, gdyby coś innego weszło na strych.
Coś jeszcze? Miejmy nadzieję, że nie. Ale jasne, uważaj na drzwi. Julia, wszystko w porządku? Wyglądasz blado.
Jestem po prostu przerażona. To takie nierealne. Ale nie wychodzę. Jeśli to naprawdę nadprzyrodzone, musimy stawić temu czoła razem.
11:59. Brzęczenie jest prawie rykiem. Wszyscy gotowi?
Gotowy jak nigdy.
Jest północ. Coś zdecydowanie się dzieje.
Szum przeniósł się na ciemny korytarz. To Mario tam stoi, ale jego sylwetka pulsuje jak zepsuty neon.
Czy to grzmot? Słyszałeś grzmot na zewnątrz?
Tomek, uważaj!
Nikogo tu nie ma. Czekaj. Słyszałem coś za schodami.
Tomek, Tomek, wszystko w porządku?
Odszedł, ani śladu po nim, to niemożliwe.
Sprawdź telefon. Może się z nami droczy i napisał.
Właśnie dostałam dziwną wiadomość od nieznanego numeru. Napisała: jeden up, następny gracz? I dodała emoji zielonego grzyba. To zdecydowanie nawiązuje do dodatkowego życia Mario.
Pokaż mi telewizor. Ekran znów się zmienił. Sprite Mario trzyma teraz grzyba 1 up, a słowa następny gracz migają na czerwono.
To nie może być przypadek. Tomek dosłownie zniknął, a teraz to. Czy mógł po prostu uciec? To nie miałoby sensu.
Trzęsę się. Nie rozumiem, jak gra może to zrobić, ale musimy dowiedzieć się, czy Tomek faktycznie gdzieś utknął. Czy powinniśmy wezwać policję?
Mój telefon traci sygnał. Napis głosi tylko połączenia alarmowe, a 10 minut temu miałam pełne kreski.
Ja też. To dziwne. Zobaczmy, co gra powie, gdy naciśniemy przycisk.
Konsola jest nadal odłączona, Kuba, to szaleństwo.
Ten korytarz wygląda dokładnie jak nasza stara szkoła średnia, ta, którą zamknięto po pożarze. Pamiętasz?
Tak. Od lat jest zamknięte. Poczekaj. Jeśli to poziom 2, może gra chce, żebyśmy tam poszli. Odnosi się do prawdziwych miejsc. To przerażające.
Jakkolwiek szalenie to brzmi, może Tomek został w jakiś sposób wciągnięty do świata gry i mówi nam, że tam jest? Albo może prowadzi nas w pułapkę.
Nie możemy go po prostu zostawić. Weźmy latarki i idźmy. Jeśli to pułapka, niech tak będzie. Tomek jest naszym przyjacielem.
Zgadzam się. Weź największą latarkę, jaką znajdziesz. Przyniosę linię na wszelki wypadek.
Spieszmy się, marnujemy czas.
Główna brama jest zamknięta. Możemy prześlizgnąć się przez tę dziurę w płocie przy siłowni.
Mój promień latarki nie może nawet przeniknąć za bardzo. Jest tam ciemno jak w smole.
To miejsce zostało skazane na zagładę po pożarze. Korytarz nadal pachnie popiołem.
Słyszysz tę muzykę? To ta sama spowolniona melodia, którą słyszeliśmy na strychu. To musi być jakaś wskazówka.
Julia, sprawdź telefon. Nadal coś psuje?
Brak sygnału, ale bateria szybko spada. To szaleństwo.
Widziałeś to? Może Tomek albo coś innego. Podążajmy za tym.
Nie mamy lepszego tropu. Bądźcie gotowi na wszystko.
Czekaj, na ścianie jest przyklejony znak. Napis level 2, enter, w tej samej kanciastej czcionce z gry. To na pewno nie jest graffiti z poprzedniej części.
Wejdźmy. To musi być stare audytorium.
Czy my mamy halucynacje? Ta rura wygląda dokładnie jak te w grze. Dlaczego miałaby tu być?
To jest takie niepokojące. Tomek mógł tu trafić, gdyby został jakoś teleportowany lub zmuszony.
Sprawdźmy scenę. Jeśli ta rura prowadzi gdziekolwiek, może go znajdziemy.
Następny gracz.
Ten głos, czy powiedział następny gracz? Mario musi kontrolować to wszystko. Nie mogę uwierzyć, że to powiedziałam.
Podejdźmy razem do rury. Jeśli wskoczymy, możemy też zniknąć, ale nie widzę innego wyjścia. Tomek zaginął, a to nasz jedyny trop.
Dobrze, na 3. 1, 2, 3.
Moja głowa wiruje. Czuję się, jakbyśmy właśnie przeszli przez rozdarcie rzeczywistości. Wszystko wygląda tak wypaczone.
Spójrz, tam Tomek leży na podłodze. Tomek, słyszysz mnie?
Uch, jestem taki słaby. Przysięgam, że utknąłem w jakimś dziwnym wymiarze na kilka godzin.
Ale straciliśmy cię zaledwie 15 minut temu.
Czas nie ma tu sensu. Widziałem sylwetkę Mario ciągnącą mnie wzdłuż tego półuformowanego poziomu. Powiedział mi, że musimy ukończyć wszystkie etapy, inaczej nikt nie wyjdzie żywy.
To szaleństwo, ale wierzymy w to. Postawmy cię na nogi.
1 w górę. Następny poziom.
Czyli jest to zasadniczo zła gra o Mario, w której normalne poziomy zastąpiono przerażającymi, realistycznymi odpowiednikami?
Wygląda na to, że tak. Zobaczmy, czy możemy przyspieszyć te poziomy. Może uda nam się złamać tę klątwę i wydostać się.
Dobrze, ale nadal się trzęsę. Poziom 3 to gym? To musi odnosić się do prawdziwej szkolnej sali gimnastycznej.
Świetnie. Zróbmy to szybko. Im mniej czasu tu spędzimy, tym lepiej.
Co to jest? Ma skorupę jak gigantyczny koopa, ale kolce wyglądają na ostre jak brzytwa.
Zdecydowanie nie chcemy walczyć z tym twarzą w twarz. Zobaczmy, czy jest jakaś droga dookoła.
Tablica wyników jest oświetlona dziwnymi symbolami, grzybami, monetami i ikonami 1-up. To takie pokręcone.
Drzwi wyjściowe są po drugiej stronie boiska. Musimy tylko uniknąć tego stworzenia. Chodźmy już.
Poruszaj się cicho. Nie pozwól, żeby nas zobaczyło.
Już prawie drzwi się zacięły. Ciągnę, nie drgną.
Pozwól, że pomogę. Jeśli obaj będziemy naciskać...
Szybko usłyszało nas.
Przez drzwi!
Teraz chyba piwnica. Jeśli będzie choć trochę podobna do prawdziwej, będzie paskudnie. Ruszajmy, zanim włamie się ten potwór.
Jasne. Klatka schodowa jest tutaj. Nie potknij się. Jest ciemno jak w jaskini.
To okropnie śmierdzi. Pleśń, spalony plastik, coś zgniłego. Nienawidzę tego.
Na drzwiach piwnicy jest znak walka z bossem. Świetnie, to coś nowego.
Walka z bossem?
Jakbyśmy byli w prawdziwym poziomie Mario z wielkim złoczyńcą. Zobaczmy. Może Bowser?
Otwórzmy to powoli. Wszyscy gotowi?
To zdecydowanie stworzenie podobne do Bowsera. Spójrz na te kości.
Potrzebujemy broni. Widzę na podłodze zepsutą metalową rurę.
Wy spróbujcie go rozproszyć, podczas gdy ja się zbliżę. Jeśli to zadziała jak prawdziwe walki z bossem Mario, może będziemy musieli go w coś wepchnąć.
Albo po prostu go obijemy, aż przestanie. Miejmy nadzieję, że to wystarczy.
Uważaj, ruszaj się.
Odciągnę go od strony. Tutaj, ty wielka jaszczurko.
Teraz czas na huśtanie.
Boli, kontynuuj, Kuba, kolejny hit.
Następny poziom. Dobry.
Mamy go. Szybko przejdźmy przez te drzwi.
Ten korytarz to poziom piąty, co oznacza, że mamy jeszcze trzy po nim. Jesteśmy w połowie drogi.
Wszystko zmienia kształt. Ściany wyginają się jak iluzje.
Mario chyba igra z rzeczywistością. Kontynuujmy.
Dach? To nie może być dobre. Otwórzmy to.
Jest zacięty. Wszyscy pchajcie. 1, 2, 3.
Żadnych gwiazd, żadnego księżyca. Tam jest po prostu czarno. To nie wygląda jak normalne nocne niebo.
Jeden musi spaść.
Co to znaczy?
On chce ofiary? To jest popieprzone. Spodziewa się, że ktoś skoczy lub zostanie popchnięty.
Nie poświęcamy nikogo, Mario. Słyszysz nas?
Nie. Następny poziom bez upadku.
Wspinajmy się, nie zabijamy się, pomocy, on mnie ma.
Nie puszczaj, Julia, mam cię.
Jeden musi spaść.
Kuba, ślizgam się.
Podnieś ją szybko.
On jest za silny.
Julia, nie!
Następny poziom odblokowany.
Ty co potworze, zabrałeś Julia, jak mogłeś to zrobić?
Musimy iść dalej. Nie mogę uwierzyć, że jej nie ma, ale nie mamy wyboru, jeśli chcemy uciec.
To jest okropne. Zejdźmy na dół.
Julia była naszą przyjaciółką. Czuję się taka winna. Byliśmy zbyt powolni.
Trzymajmy się razem. Nigdy nie wybaczę tej grze tego, co jej zrobiła, ale musimy przetrwać.
Drzwi są tutaj otwarte. Zobaczmy, czy jest inny szef.
Czy to zamknięta szuflada? Może jest coś w środku.
Jest zacięty, daj mi zobaczyć.
To dziwne. Wyglądają jak monety z Mario, tylko w prawdziwej metalowej formie.
Trzymajmy je, mogą się przydać.
Pokój muzyczny. Lepiej przygotujmy się na kolejny pokręcony scenariusz.
Chodźmy.
Tablica mówi play or die, to bezpośrednie. Prawdopodobnie oznacza, że musimy coś zrobić.
Jedyny utwór, który się tu liczy, to motyw Mario. Zobaczę, czy to pianino zadziała.
Tablica świeci. Pewnie czeka na odpowiednią melodię.
Okej, spróbuję. Don, don, don.
Kontynuuj, ale uważaj. Ten róg pokoju migocze. Widzę oczy Marii wyzierające z ciemności.
On czeka. Nie przegap ani jednej nuty.
Ostatni poziom czeka.
Dobra robota, wyjdźmy, drzwi są otwarte.
Już prawie skończyliśmy. Następny jest poziom ósmy, który może być ostatnim zamkiem.
To może nas sprowadzić z powrotem na strych. Zróbmy to.
Wróciliśmy, ale Julia nie odeszła.
Ta konsola świeci na czerwono. Na ekranie jest napisane Final Boss.
To musi być sam Mario. Zniszczmy konsolę. To może złamać klątwę.
To ja, Mario. Ostateczne starcie.
Zabrałeś nam Julia, chcemy ją odzyskać.
Ofiara nie może zostać cofnięta, skończona lub zostanie na zawsze.
Kończymy to, dobrze. Zobaczmy, czy znajdziemy coś ciężkiego, czym rozwalimy telewizor.
Łom w kącie. Wezmę go. Alicja, zajmij Mario.
Masz, Mario, tutaj.
Gra nigdy się nie kończy. Twój ruch.
Poczekaj, Alicja, pomogę mu odwrócić uwagę.
Rozwalam konsolę.
Nie, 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 nie. Możesz zerwać łącza.
Kontynuuj, Kuba, on słabnie.
Powstrzymam go.
Jeszcze jeden strajk, albo my zostajemy.
Już go nie ma. Teraz ekran jest tylko statyczny. Czy to już koniec?
Mam nadzieję, już go nie zobaczę.
A co z Julia? Widzieliśmy, jak upadła, ale może po zniszczeniu gry jakoś wróciła.
Sprawdźmy nasze telefony lub zobaczmy, czy pisze SMS-y.
Mój telefon wrócił do normy. Pełny zasięg. Ale imię Julia zniknęło z naszego grupowego czatu. To tak, jakby jego numeru nigdy tam nie było.
To niemożliwe. Wszyscy mamy od niej wiadomości, albo mieliśmy. Zniknęły?
To tak, jakby gra wymazała jej istnienie. To straszne. Nie mogę znaleźć żadnego śladu jej wiadomości ani danych kontaktowych.
Nie mów mi, że straciliśmy ją na dobre. Może znajdziemy ją gdzie indziej.
Jeśli gra wymaga poświęcenia, być może nie ma sposobu, aby ją przywrócić.
Nie, to nie może być ostateczne, ale co jeszcze możemy zrobić?
Opuśćmy chociaż ten strych. Może wszystko będzie jaśniejsze w świetle dziennym.
Jeden up, następny gracz.
Słyszeliście to? To był głos Mario. Ale konsola jest zniszczona.
Telewizor zdecydowanie jest wyłączony. Ekran jest pęknięty. To musi być nasza wyobraźnia.
Chodźmy. Skończyłem z Mario na zawsze.
Zgadzam się. Znajdziemy sposób na wyjaśnienie zniknięcia Julia. Ale nie możemy zostać w tym domu ani minuty dłużej.
Kuba, pamiętaj, w notatce było napisane: nie graj po północy. Graliśmy, a teraz Julia jest.
Odszedł przez nas. Nigdy sobie nie wybaczę.
Przynajmniej przeżyliśmy. Ale ten koszmar nie jest czymś, o czym możemy po prostu zapomnieć.
Mam nadzieję, że Julia jakoś uda się uratować.
Zniszczę ten kartridż raz na zawsze. Może to jedyny sposób, aby upewnić się, że nikt inny nie podzieli tego samego losu.
Zróbmy to teraz. Pomogę ci. Spalimy to lub rozbijemy do niepoznania.
Tak, musimy być dokładni. Koniec z Midnight Mario.
Gra nigdy się nie kończy.